A, tutaj Trello? Co to w ogóle tutaj robi?
That's your...
Dobra, o czym myśmy mieli gadać? Bo ja nie pamiętam. Że w ogóle, no to tyle to pamiętam, bo to mam zapisane, ale nie pamiętam co.
W tych alach. No. O społeczeństwie.
Dzisiejsze społeczeństwo, szanowni państwo, jest społeczeństwem, które kradnie.
Mówisz o tym opakowaniu po samochodziku, co widziałem dzisiaj w sklepie?
Chamstwo, wiesz co? Takie chamstwo, że ja nie wiem, nogi z dupy bym powyrywała, naprawdę. Tak jak tym, co śmiecą w lesie.
Wbrew pozorom to jest bardzo dobry wstęp do tego, co chcemy powiedzieć.
Jaki wstęp weź przez.
Ale poważnie, bo może to nie jest, nie chodzi o oskarżanie nikogo, tylko że ktoś śmieci w lesie, ktoś kradnie i jedynym tak naprawdę dlaczego ludzie takie rzeczy robią, bardzo często są to pobudki finansowe. I tak mnie, no tak, bo coś dzisiaj wszystko jest drogie, tak? I generalnie owszem, czasami niektórzy nie lubią wydawać, czasami niektórzy nie chcą, ale nawet nie o to chodzi. Chodzi mi o to, co my jeszcze musimy zrobić, coś takiego musi się wydarzyć, żeby ludzie zechcieli pomyśleć o tym, że na przykład zamiast...
Żeby wejść w biznes, a nie kraść?
Nie, ale nie w ogóle, żeby zamiast cały czas tylko... No bo zobacz, cięcie kosztów.
No.
Cięcie kosztów ma swoje granice. Dochodzisz do takiej ściany, że już nie jesteś w stanie nic odciąć.
No ale właśnie o to chodzi, żeby, jeżeli ci brakuje, to nie chodzi o to, żebyś właśnie wszędzie ciął, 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 bo kurde w końcu zostanie ci kropka, jak przytniesz do kwadracika, to potem musisz przyciąć do kółeczka, a potem do kropeczki i nie masz już z czego ciąć, tylko właśnie chodzi o to, żeby szukać, wykorzystać jeszcze te, albo odkryć w sobie jakiś inny talent, który pozwoli na rozwinięcie czegoś innego, jakby dodanie, a nie cięcie.
Można zaoszczędzić.
Rozumiesz, o co chodzi?
Mhm. Zastanawiam się tylko, czego ludzie jeszcze potrzebują, czego my jeszcze potrzebujemy, jakich jeszcze, nie wiem, danych, jakich argumentów, czego w ogóle potrzeba, żeby w ogóle się nawet zainteresować.
Ale
Nawet jeszcze nie wejść w ten biznes, ale się zainteresować tym, że można zrobić coś. A nie to czasami jak nasza najmłodsza stanąć pod czymś i powiedzieć, nie da się.
takie rozkminy miał mój mąż. Czego potrzebujesz, człowieku, żeby rozpocząć swój biznes?
Czego potrzebujesz, żeby się zainteresować w ogóle?
Żeby się zainteresować.
No czego potrzebujesz?
Znaczy inaczej, nie czego potrzebuję, tylko co musi się stać, ale też nie o to chodzi.
Co musi się stać?
Chodzi o to, jakie mamy ale.
No tak, mamy ciągle jakieś... Ale to jest też problem taki, bo z jednej strony jest to, co powiedzieliśmy na początku, z drugiej strony, jak się wejdzie teraz do jakichkolwiek mediów społecznościowych, internetu, co chwilę masz reklamy. Teraz zarabiaj na tym, tu cudowna aplikacja, właściwie nic nie musisz robić, klikniesz 5 razy, 3 razy spadnie kulka i już ci wpadają pieniądze na konto. I tak dalej, i tak dalej. Tylko kurczę, coś na tych ulicach tych milionerów nie widać nigdzie, nie?
A bo oni się dobrze kryją.
No, tak, oni się dobrze maskują, ale no właśnie, ale I cały czas, ja się nie dziwię, że jest taki gąszcz rzeczy, które próbują wcisnąć kit, tak? Ale też z drugiej strony, no.
I stąd wynikają często te nasze ale. Mamy bardzo dużo al. Słuchajcie, bardzo dużo al. Ja sobie spisałam, bo Mateo tak fajnie wypunktował, no nie? Nie, że ja taka mądra jestem, tylko mój mąż jest taki mądry.
To społeczeństwo jest takie.
<laughs>
Ja nie wiem, czy to jest mądre, czy to po prostu...
Tylko, no właśnie, o co nam chodzi? Żeby pokazać, gdzie my jeszcze szukamy tego ale. Zanim rozpoczniemy jakiś biznes, zanim czymś się zainteresujemy. I słuchajcie, słuchajcie dobrze. Jeżeli biznes wygląda w następujący sposób, tutaj odegramy rolę. Mateusz, uważaj, będzie pytany. Słuchaj, jest sprawa, mam dla Ciebie biznes. Łatwe pieniądze, naprawdę możesz szybko zarobić.
Mhm. Łatwe, szybko w tym kraju, tak? To w ogóle tak. Mhm. Dobra, już.
Czyli że ściema, okej. Dobra, nie dał się. No to jedziemy. W takim razie, dobra, okej. Mam biznes. No, będzie ciężko, ale dużo zarobisz. Ale będzie ciężko.
Nie, właściwie to mi się nie chce. Jest biednie, ale za to ubogo i generalnie podołam.
Podołasz? <laughs> No dobra, słuchaj. To może inaczej Cię zachęcę. Ty wiesz, ile można tam zarobić? Kupę kasy. Chcesz? Idziesz? Bierzesz to?
To jakaś ściema jest na pewno, to jak te reklamy właśnie, że o, już, już.
Nie w tym kraju, nie?
Nie. W tym kraju. Nie da się.
Nie da się, <laughs> okej. No dobra, no to w takim razie, okej, stawki są takie powiedzmy średnia krajowa, ale są stabilne. Idziemy?
To za to w ogóle mi się nie chce wstawać. To ja sobie poleżę jeszcze, poczekam, aż te stawki będą lepsze i wtedy do mnie przyjdzie.
Byłam przed chwilą, ale nie chciałeś. No dobra, to inaczej. To w takim razie, słuchaj, mam pracę, świetna praca, kontakty z ludźmi, rewelacja.
Nie, dobra, nie kontynuuj. Nie chcę żadnych kontaktów. W ogóle ludzie to dzisiaj są naprawdę tak złośliwi, w ogóle żadnych kontaktów z ludźmi. Nie lubię ludzi.
No dobra, no to w takim razie mam robotę, gdzie nie ma ludzi.
No i to, że przepraszam, z kim ja będę, to na czym ja będę zarabiał? Mech mi zapłaci, czy co?
Dobra, to inaczej.
To podpucha w ogóle musi być, jak nie ma ludzi w tej pracy.
Dobra, inaczej. Podejdźmy go jakoś. To w takim razie, słuchaj, potrzeba naprawdę sporo czasu poświęcić. No tak, no dużo. Masz dzieci?
Znaczy dzieci mamy, ale nie mam czasu.
Aha, okej.
Nie mam czasu. Ja mam tutaj, tu, tam. Ja nie mam czasu, kobiety.
Dobra, to mało czasu potrzeba.
Nadal nie mam. Ja po prostu nie mam czasu. Ja scrolluję. Rozumiesz? Ja scrolluję Facebooka, ja nie mam czasu.
Okej.
To akurat celowo prześmiewcze, ale bardzo często właśnie ten czas jest tam.
Tam ucieka. No dobra, słuchaj, to dobra, to w takim razie czym tu by jeszcze Cię zachęcić? Musisz, dobra, może to złe słowo.
To ja już dziękuję.
<laughs> Nie, gdzie w pracy byś coś musiał?
No nie, to ja już dziękuję.
Nie.
Obowiązki? Nie, wykluczone.
Nie, skądże? Dobra, to podejdźmy temat tak. Dobrze byłoby sprzedać...
Co? Co zrobić? Ja nie będę, nic nie będę sprzedawał, ja nie umiem sprzedawać, ja nie lubię sprzedawać, w ogóle sprzedaż to jest jakieś chamstwo, w ogóle ludzie tego nie lubią. Ja mogę kupować.
Aha, okej.
Ja mogę kupować.
No to nie będziesz sprzedawał.
A na czym będę zarabiał?
Dobra, skończyły mi się pomysły, słuchajcie, nie? Zobaczcie, ile mamy al. Jest jedna ala, druga ala, trzecia, 50. Zawsze jest coś nie tak. Tu nam się nie podoba, tam nam się nie podoba. To jak pracować, nie?
Jest takie coś, że... Znaczy, w ogóle mam wrażenie, że rozwaga i sprawdzanie pewnych rzeczy jest bardzo ważne, bo na przykład dzisiaj jest dużo miejsc, gdzie próbują nas na przykład oszukać na bankowości, nie? Czy na jakichś aukcjach. I to dobrze, żeby mieć taki schemat uwagi, takiego sprawdzania, tak? Ale dochodzimy do pewnego momentu absurdu, że węszymy podstęp w każdym jednym miejscu i zostajemy tam, właśnie tam, gdzie jest ta średnia, tak, w tej średniej bezpiecznej krajowej, w tej, gdzie się nic nie może wydarzyć, w tej, gdzie rzeczywiście nie da się pójść dalej, bo często nie da się i spławiamy wszystkie możliwe okazje.
W bezpiecznym grajdołku. A nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby podejmować wyzwania, żeby się nie bać, nawet jeżeli coś jest tą naszą alą, jeżeli coś nam się nie podoba i wydaje nam się, tutaj jest w ogóle chyba kluczowe to, że wydaje nam się, że może być w jakiś sposób za trudno, za dużo tej pracy, za mało pracy, ściema, za duże pieniądze, nie ogarnę, za małe pieniądze, nie ma sensu.
Jeszcze ten lęk przed tym, że jak będę sprzedawał, nie? Ten lęk taki przed tym, że jak coś będę komuś sprzedawał, to w ogóle już będę okropnie...
Tak.
No jakby, dlaczego czy wszyscy ludzie, którzy sprzedają w sklepach, w drogeriach, w innych miejscach, oni są jakoś postrzegani negatywnie?
No nie.
No ale, bo idziemy i możemy sobie coś kupić, tak? To jest takie właśnie absurdalne. Tylko od razu sobie przeanalizowałem taką fajną rzecz. 100% by to działało, gdyby to oni do mnie przyszli i mnie o to zapytali, to byłoby fajnie, bo mamy to w sobie, że kupowanie jest fajne. To jest ta fajna strona. Jak ja kupuję, to ja czegoś potrzebuję, a jak ktoś sprzedaje, to na pewno chce mi wcisnąć. Ja wam powiem jeszcze jedną rzecz, którą ostatnio mam tego przemyślenia. Jeśli masz takie myślenie, że jak sprzedajesz, to chcesz wciskać, to nie przychodź do tego biznesu. Dlatego, że to znaczy, że nie masz zaufania do siebie. Bo zwyczajnie w świecie, jeśli ja idę i chcę sprzedawać, to znaczy i chcę żyć uczciwie, być uczciwym człowiekiem, wychowywać swoje dzieci i tak dalej, no to nie chcę ludziom wciskać. A jeśli ja bym zakładał, że sprzedając będę komuś wciskał, no to wtedy rzeczywiście bym wszędzie węszył podpuchę, wszędzie węszył jakieś oszustwo i tak by było. Więc jak masz zamiar kantować, to to nie ma sensu. Ale jeśli nie masz, to naprawdę jest fajnie.
Fajnie, dobrze. Są miejsca, gdzie można po prostu zrobić krok dalej, poznać coś, rozwinąć swój biznes, wyjść poza ten schemat tego właśnie, tej średniej krajowej, tak? I co jeszcze potrzeba, żeby się ruszyć? To tak jak z tym robieniem formy na siłowni, nie? To jest najlepsze. Rok temu robiłem formę, właściwie zacząłem. Przez rok poćwiczyłem 2 razy i nie mam formy. I się dziwię, dlaczego ja nie mam formy, nie? I teraz mam znowu nowe miejsce i znowu mogę zacząć. Za rok będę znowu w tym samym miejscu. Pytanie, co zrobię? Czy jeśli codziennie, krok po kroczku zrobię coś, to za rok będę w dużo lepszym miejscu. Jeśli nie, to znowu będę zaczynał, znowu będę zaczynał i tak mogę w nieskończoność.
Jeżeli dzisiaj podejmujesz jakąś decyzję i podejmiesz jakieś mały nawyk, małe wyzwanie i będziesz je kontynuował, drobniutkie, i będziesz je kontynuował przez następny rok, to faktycznie za rok będziesz o niebo dalej niż jesteś teraz. Ale jeżeli nie podejmiesz, to będziesz w tym samym miejscu. No taki life.
A najlepsze jest to, że zacznij od tego, żeby to w ogóle poznać. Jeszcze nie, że masz coś robić, tylko w ogóle poznaj schemat. Kończąc to, dodam taką fajną, to właściwie fajną treść, którą kiedyś powiedział specjalista od marketingu jeden, którego kiedyś słuchałem. Powiedział, że tak naprawdę my ludzie mamy takie dwie obawy. Jedna obawa taka, czy mi się będzie coś opłacało, druga obawa, czy sobie poradzę. No i właśnie, czy będzie mi się opłacało, czyli czy będzie się tobie opłacało, to to jest miejsce, żebyś tu przyszedł, przyszła i żebyśmy po prostu pogadali, zobaczysz, czy się opłaca. A czy sobie poradzisz? No to tu już jesteśmy my i reszta ludzi od tego, żeby po prostu cię wesprzeć. Jeśli zechcesz. Dlatego chodź z nami na naturalną, żywą kawę albo wirtualną kawę online i pogadajmy.
O biznesie w doTERRA.
Że sekcja komentarzy jest twoja, napisz kawa, albo po prostu wyślij do nas wiadomość.
Pozdro.
Pa.